Saddam zdołał już zdobyć poparcie irackich elit i reszty społeczeństwa. Dyktatura zdaje się mieć niewzruszone podstawy. Jednak w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku pojawia się bezpośrednie zagrożenie. W sąsiednim Iranie wybuchła rewolucja. Obalono monarchię i powołano do życia Republikę Islamską. Na jej czele stanął radykalny muzułmanin Ajatollah Chomeini.
The rise of Khomeini in Iran is very disturbing to him
Pojawienie się Chomeiniego było Husajnowi bardzo nie na rękę ze względu na jego religijną retorykę.
because of the extreme religious philosophy.
Ajatollah jest zwolennikiem rządów teokratycznych. Jego zdaniem tak powinien wyglądać cały świat arabski. Publicznie nawołuje do rewolucji w Iraku. Wzywa irackich szyitów, aby obalili Saddama i stworzyli państwo islamskie. Hussain nie może pozostać bierny. Sięga po taktykę wykorzystania przemocy. Jednak tym razem będzie to przemoc na niespotykaną skalę. Dyktator szykuje się do wojny. Planuje uderzenie prewencyjne, które ma wyeliminować ajatollaha, zanim on wyeliminuje jego. dwudziestego drugiego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku rozpoczyna się inwazja. Saddam sądzi, że zwycięstwo to kwestia dni, jednak natarcie się załamuje i rozpoczyna się krwawa wojna na wyniszczenie. W kolejnych ośmiu latach zginie pół miliona Irakijczyków. Prawie każda rodzina odczuje stratę. Skala działań wojennych sprawia, że Saddam poświęca mniej uwagi sprawom wewnętrznym. Wkrótce będzie musiał walczyć z rebelią. Zdusi ją, używając przerażających narzędzi. Marzec osiemdziesiątego ósmego roku. Wojna z sąsiednim Iranem oraz próba obalenia reżimu Chomeiniego zmieniła się w serię krwawych, nierozstrzygających starć i osłabiła reżim Husajna.
Dostrzegając okazję, Kurdowie, jedna z mniejszości etnicznych, powstają przeciw dyktaturze. Opanowują miasto Halabdża leżące nieopodal granicy z Iranem. Saddam po raz kolejny odpowiada przemocą. Cel ma dwojaki: zlikwidować zagrożenie i sterroryzować przyszłych spiskowców.
Terror is the indiscriminate and arbitrary use of force that can incite fear in the hearts of people.
Jako terror definiujemy celowe użycie przemocy, które wzbudza w ludziach strach.
That fear can be used by the dictator to uh, advance his goals.
Ten strach dyktator może wykorzystać, aby osiągnąć swój cel.
Now, terror is the kind of unique, brutal violence that people tend to remember, and it leaves a lasting impression on the minds of people.
Ludzie długo pamiętają tego typu wydarzenia. Pozostawiają one w ich umysłach trwały ślad. szesnastego marca Saddam rozkazuje wojsku stłamsić kurdyjskie powstanie. Siły powietrzne atakują Halabdżę.